Cześć, manko, z tej strony Araulen, witam was bardzo serdecznie w trzydziestym piątym bodaj odcinku Symulatora Farmy dwa tysiące szesnaście na moim kanale. I dzisiaj również nie ma prezentacji maszyn, ponieważ mm, mamy coś innego. Spójrzcie. Spójrzcie. Widzi-, czy wy to widzicie? Czy wy to widzicie? Wow. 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 E, dokładnie. <laughs> Dokładnie. Mm, jest to kolejny film prezentujący nowości, które wkrótce zawitają do gry. Nie jest to przegląd aktualizacji, ponieważ tej rzeczy oficjalnie jeszcze nie ma. Tylko ja i parę innych osób ma do tego dostęp. Mm, także, e, na razie się tego nie doczekacie, to jeszcze potrwa. Mm, co chciałbym tutaj mm, przedstawić? Myślę, że chciałbym przedstawić właśnie kolejne zmiany w warsztacie, jego rozbudowanie oraz, e, zmiany mm, w fizyce. Pewne dodatkowe zmiany w fizyce. E, filmik zat-, film zatytułuję mm, Prototypowa fizyka. Mm, o kurczę, ale głośno. Dobra, tak jest ok. Chyba. Także film zatytułuję Prototypowa... m-, Dobra, może troszkę głośniej. Prototypowa fizyka, mm, ponieważ jest ona prototypowa jeszcze. Mm, wiele rzeczy jeszcze nie jest takich, jak powinno, ze względu na to, że trzeba jeszcze to dopasować potem pod zakopywanie i to wszystko jest razem jakby połączone, a jeszcze zakopywania nie ma. No i do testów jakby zobaczcie, jak ten traktor skacze. No po prostu mm, to jest efekt nowej fizyki, ponieważ zawieszenie jest maksymalnie sztywne, em, a opony są maksymalnie napompowane. Dlatego też mm, tak to wygląda, jak wygląda. Ale zobaczcie, widzieliście to? Zobaczcie jeszcze raz. O, e, jak widzicie, pięknie, pięknie nam pracuje zawieszenie. E, chciałbym wam też pokazać ruch wahliwą oś, ale nie wiem, czy będę miał możliwość tutaj gdzieś pokazania tego. Trzymajcie kciuki, żebym znalazł gdzieś tu takie miejsce, na którym mógłbym wam to pokazać. Czekajcie, tur dam do góry. O, widzicie, jak ta ośka pracuje? Jest może jej działanie jeszcze troszkę przesadzone, ale generalnie Generalnie jest już nieźle. Eee, ta ośka będzie miała znaczenie potem, gdy dojdzie zakopywanie, bo wraz z zakopywaniem dojdzie moduł e, u, takiego jakby samowolnego wpadania w nierówności. Czyli koła będą fajnie interpretować nierówności, jak na przykład bruzdę, e, i będą w nie wpadać. No spójrzcie na przykład tutaj, kupię to pole, żeby mi tu nie migało. Teraz wisi w powietrzu, no potem e, traktor powinien ładnie na to reagować. E, co jeszcze chciałbym wam pokazać? E, chciałbym wam jeszcze pokazać warsztat. E, bo jest jeszcze jedna rzecz, która doszła w tym, w tym, w tym, w tym, e, w tej aktualizacji prototypowej, mm, ale e, ta rzecz e, myślę, że nie zasługuje na razie na pokazywanie. Znaczy, oczywiście zasługuje, ale po prostu nie ma sensu tracić na to czasu, bo to taka rzecz, to może statyw sobie troszkę poprawię. O, troszkę lepiej chyba. Zasługuje na pokazanie, ale po prostu mm, może nie na tyle czas, nie mając tak mało czasu antenowego, że tak powiem. Także skupię się na rzeczach ważniejszych. Zobaczcie, tur jest wyżej, to jeszcze bardziej tym traktorem rzuca. Eee, dlaczego to tak się dzieje? No tak jak mówiłem, opony są maksymalnie napompowane ee, i zawieszenie maksymalnie sztywne. Ponieważ będziemy, są testowane mm, zapad zapadanie się w te, w te, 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 te nierówności e, oraz e, interpretowanie poślizgu kół na polu, e, co będzie przydatne przy zakopywaniu. Dlatego mm, obecnie to wszystko jest jakby tak jakby przeparametryzowane, przesadzone. E, finalna wersja tego powinna się pojawić około e, miesiąca półtory. Mm, za miesiąc półtorej, czyli tak myślę połowa lutego. E, wtedy znów pojawi się film, w którym to przedstawię. O, widzicie, tutaj sobie pługi nam latają. To też wszystko związane z nową fizyką jeszcze. E, także jest to na razie prototyp, ale chciałem wam pokazać, że, że właśnie e, pracujemy nad tym. Hmm, tu fajnie powinno widać. O, widzicie? Pracuje ładnie nam to. E, także to zasługuje na uwagę. Dodatkowo spójrzcie. Jak rewers ładnie się teraz zachowuje. Nie musimy wreszcie hamować e, i czekać, aż nam z łaski swojej to ruszy. Tylko on nam ładnie przerzuca. Może jest jeszcze troszkę za ostro to, ale już jest lepiej niż było. To teraz czas wam pokazać warsztat. Tyle, że znowu mi się coś zbugowało. I tego warsztatu tu w tej chwili nie ma. Czy on jest w budynkach do kupienia?
No nie ma, także musimy się widzieć za chwilę. Muszę zrestartować grę i, i, i oblukać ten warsztat. Okej, już jestem. Jestem nie w warsztacie, tylko w sklepie. Dlaczego jestem nie w warsztacie, tylko w sklepie? Ponieważ chciałem wam pokazać też e, kolejną nową rzecz. E, miniaturka ulegnie zmianie jeszcze jak coś. Jak widzicie, McCormick M T X sto pięćdziesiąt. Em, model wymaga jeszcze paru poprawek na zasadzie e, waszych sugestii na fanpage. E, sugerujemy się zawsze mm, waszymi sugestiami, także em, jakby po prostu mm, parę rzeczy wam się nie podobało. E, także te rzeczy będą poprawiane jeszcze, zanim zostanie traktor wydany e, do gry. E, ale już jak widzicie, pierwsze traktory się pojawiają. W, na koniec tego tygodnia powinien się jeszcze pojawić McCormick e, M X siedem, a pod koniec miesiąca jeszcze jakiś Landini. Także już zaczynamy pracę nad nowymi traktorami. E, jak widzicie, środek jest już całkiem inny, taki McCormickowy. No tutaj te standardowe nasze elementy, komputerek, te sprawy doszły. No tak, mam zryw taki, ale to, to wszystko jest jeszcze ta fizyka do sparametryzowania. No koła chyba ma trochę faktycznie za małe, jakieś takie jak na, na te sto pięćdziesiąt koni to troszkę małe się wydają. Ale to wszystko jest jeszcze do poprawki, to są w ogóle pierwsze testy tego traktora w grze, także troszkę się jeszcze zmieni. Mm, chciałbym wam jeszcze w takim wypadku pokazać tego, ten warsztat, bo to jestem wam winien, a tam się zmieniło sporo od tego, co pokazywałem ostatnio. Także skoczymy sobie szybko do tego warsztatu. A ten McCormick prędkością mnie zachwyca. Ale podoba mi się w sumie ten traktor. Taki trochę, troszkę coś mi się tam rypło w niektórych miejscach. Ale generalnie, zwłaszcza w środku mi się podoba, zwłaszcza ten przód tutaj. No tutaj mogłoby być lepiej niby, ale też nie jest tak źle. Tekstury są w miarę sensownej jakości. Także idzie to, idzie to przeboleć. I on jest cichszy jakiś trochę. Okej, no to co, to zajeżdżamy. I wbijamy na warsztat. On podskakuje na tym sztywnym zawieszeniu. Ale widzicie, no czuć tutaj, że te opony są w pełni napompowane. Także e, tutaj fajnie widać te, e, widać te, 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 mm, te zmiany w fizyce. W sumie mógłbym wam jeszcze pokazać, jak się na wzgórzu zachowuje, ale to też nie ma, nie ma sensu obecnie zbytnio, e, bo prawdziwe zmiany fizyki to dopiero nadchodzą, e, dopiero będą, mm, także jest jeszcze na to czas. Okej, wjeżdżamy.
Ciśnij Enter, aby otworzyć warsztat. E, zobaczcie. Doszło nam tu sporo nowych części z tego co widać. Naprawdę sporo nowych części. Dodatkowo doszły nam tutaj funkcja montowania tura. Obecnie już jest to robione jeszcze montowanie konsoli. Tutaj do montowania tego tura. E, to ja mam jeszcze wersję, w której tego nie ma. Mm, dodatkowo, czy trzeba by tak dobrą kamerę dać. Um, zmień koła. Spójrzcie. E, jeszcze inną, inną perspektywę. Hmm, tu mam dylemat. Może tu, o. O, widzicie? Zobaczcie. Trzy opcje. Ehm, cienkie, normalne oraz bliźniaki. To będzie realnie wpływało na fizykę, także, e, za, też, ta, i także na ścieżki technologiczne. Także tutaj jest naprawdę sporo zmian w tym. E, pojawiały się też pytania, na fanpage właśnie pojawiło pytanie, e, jak będzie mm, ze zużywaniem się tego. Powiem tak, opony będą się zużywać, to mogę wam teraz potwierdzić. E, jednak na pewno, na pewno, nie ma, nie ma co liczyć na wizualne zużywanie tych opon. Po prostu to jest zbyt dużo roboty, zbyt mało czasu, zbyt mało pieniędzy, żeby w tej części to wcisnąć. Jednak jeśli będziecie tego chcieli, można pomyśleć e, przy okazji następcy, żeby to jeszcze jakoś rozwinąć. Moim zdaniem i tak warsztat już na teraz jest genialnie rozwiązany, e, bo można większość maszyn już tam jakoś sobie naprawiać, modyfikować. Ja tu sam, zobaczcie, ile sam ten traktor ma części. To jest wszystko niby skryptowo, no bo bez sensu byłoby tu wsadzać jakieś rozwiązania z Car Mechanika, e, czy e, Farm Mechanika. Mówię Car Mechanika, bo jest zwyczajnie popularniejszy. E, także to jest warte odnotowania. Moim zdaniem zespół w tym wypadku odwalił naprawdę kawał dobrej roboty. E, bo czuć postęp, czuć postęp wreszcie w fizyce, e, czuć postęp w gameplayu. E, Powstaje też trzecia mapa, ale to jej na razie wam nie pokażę. Czuć też ogólny postęp w takiej jakości gry. Eee, uważam, że po prostu potrzeba było troszkę tego czasu, żeby jakby się oswoić z tym wszystkim. Mm, to był teraz, ostatni czas był dosyć trudny dla, dla, dla wszystkich pracowników, dla całego zespołu pracującego nad grą. Eee, także tym bardziej szacunek dla nich. E, uważam, że możecie spodziewać się naprawdę świetnego update'u. E, kiedy w Polsce? No cóż, myślę, że najwcześniej koniec lutego, a najbardziej realna wydaje się pierwsza połowa marca. Dlaczego tak późno? Otóż jak sami widzicie, fizyka jeszcze nie jest doskonała. No nie jest, nie jest.
Eee, dodatkowo nie ma jeszcze zakopywania, a żeby fizyka była już tak jakby sfinalizowana, potrzebne jest skończenie zakopywania. Zakopywanie, e, samo tworzenie modułu, dokończenie modułu potrwa jeszcze z miesiąc, plus jeszcze jakieś tam dodatkowe parametryzowanie, doszczegóławianie i tak dalej, i tak dalej. To wszystko potrwa, także myślę, że naj, e, poza tym to jest robione by na czystej grze. Dopasowanie potem tego do e, gotowych już zapisów gry także potrwa, także pierwszego marca to wydaje się takim śmiałym, śmiałym terminem, pierwszego marca, pierwsza połowa marca. E, myślę, że koło piętnastego marca może się to pojawić. Wcześniej nie ma co liczyć na to, nie, nie radzę wam się nastawiać. E, piszcie w komentarzach, co o tym sądzicie. Ja jednocześnie też przypominam o ankiecie, em, której podejmujecie decyzję, w co mam zagrać w sobotę od godzinie dwudziestej, e, na hitbox kropka t v slash Araulen na livestreamie, ponieważ będzie to livestream z nagrodami. Em, także głosujcie, piszcie w komentarzach, co o tym sądzicie. Zapewne pojawią się w komentarzach rzeczy, mm, że powinniśmy się skupiać na błędach, nie na nowych rzeczach, ale zapewniam, że te błędy są jednocześnie naprawiane i na dniach wyjdzie najnowsza aktualizacja z kolejną poprawką błędów. Po prostu nie da się, e, jakby stać w miejscu po-, ciągle poprawiając błędy. Najlepiej jest to robić mm, jednocześnie, żeby po prostu gra rozwijała się we wszystkie strony, a każdy na tym skorzysta, bo gdy wydamy aktualizację z nową fizyką, po prostu nikt nie będzie pamiętał o tym, że, e, gdzieś tam te błędy były troszkę wolniej poprawiane niż powinny być poprawiane. To wam mogę zagwarantować już teraz. Także bardzo dziękuję wam za uwagę. E, piszcie w komentarzach, co o tym sądzicie. Ja się z wami żegnam. Trzymajcie się. Cześć!